Stwórz swoje miejsce mocy we własnym mieszkaniu, tam gdzie żyjesz. W szamanizmie wierzy się, że energia życiowa nie jest jednorodna, że składa się z różnych komponentów i zaproszenie tych energii do naszej przestrzeni, tam gdzie żyjemy, powoduje jej zharmonizowanie i powoduje to, że zaczyna ona nas odżywiać. Mieszkając w blokach, w miastach, często brakuje nam harmonii i dlatego często jesteśmy pozbawiani swoich sił życiowych, bo otoczenie nas nie wspiera. Jak stworzyć takie miejsce mocy u siebie w domu? Stwórzcie fajną atmosferę. Zapalcie świecę, zapalcie kadzidło. Sprawdźcie, gdzie są wokół Was konkretne kierunki: wschód, południe, zachód. My często tego nie wiemy, żyjąc w miastach. Stań w miejscu, w którym ma być tym miejscem mocy. Zwróć się ku wschodowi, zagraj na czymś, zaklaszcz, możesz zabębnić, zagrzechotać, a następnie zaproś do tego miejsca kochające Cię energię kierunku wschodniego. Ważne jest, aby powiedzieć o tym, że są to kochające energie, bo tak naprawdę mówiąc daną formułę, my wyrażamy naszą intencję. Mówiąc o kochających energiach, zabezpieczamy się przed tym, aby nie pojawiło się wśród nas coś, co nam nie służy. Powtarzamy tą samą sekwencję w cztery kierunki oraz zwracamy się ku niebu oraz zwracamy się ku ziemi, naszej matce, z której pochodzimy, dzięki której żyjemy. A gdy już zaprosimy te wszystkie energie, pobądźmy w tej przestrzeni. Możemy potańczyć, możemy pośpiewać, możemy pograć właśnie na jakimś instrumencie. To może nawet być dziecięca, prosta grzechotka. Z taką intencją, że to, co robimy, ten taniec, śpiew, dźwięk, jest naszym podarowaniem dla tych duchów, które przybyły, aby tworzyć moc w naszej przestrzeni. Spróbujcie kilka razy, przez kilka dni powtarzać to i obserwujcie, jak będzie się zmieniała przestrzeń wokół Was.